Witajcie, to temat z pierwszego działu w podręcznikach i pierwszy z wymagań do matury, a będzie on o składzie organizmów. To jest bardziej chemia niż biologia, ale te podstawy są potrzebne, a także łatwe. Najpierw trochę pojęć. Świeża masa to jest całkowita masa organizmów, a sucha to całkowita masa organizmów po wysuszeniu, czyli odparowaniu wody. Pierwiastki biogenne to pierwiastki stanowiące główny składnik związków organicznych, zarazem w ogóle wszystkich organizmów, czyli węgiel, wodór, tlen, azot, siarka i fosfor. Pierwiastki dzielimy na makroelementy, czyli te, których zawartość w suchej masie wynosi powyżej 0,01%. No i to są pierwiastki biogenne, a także wapń, magnez, potas, sód i chlor. A mikroelementy to te, które znajdują się w organizmie w śladowej ilości, poniżej 0,01%. Są to żelazo, jod, miedź i tak dalej. Właściwie najważniejsze są żelazo i jod, bo tylko te musicie według wymagań umieć opisać. Teraz omówię znaczenie każdego z tych pierwiastków. Ogólnie to nie musicie do matury kuć się tego na blachę, ale ogólne informacje się przydadzą. Między innymi jak będę mówić o oddychaniu, fermentacji, nitryfikacji, to będziecie wiedzieć, za co odpowiadają te związki. Azot to pierwiastek, który odpowiada za wzrost. Wchodzi on w składnik białek i kwasów nukleinowych, a fosfor jest składnikiem szkieletu. Dlatego często, jeżeli ktoś ma niedobór, to ma łamliwe kości, występują jakieś zniekształcenia. No i wchodzi jeszcze w skład kwasów nukleinowych. Siarka to składnik keratyny, czyli białka, które buduje włosy, skórę i paznokcie. Często do szamponów się dodaje keratyny, żeby wzmocnić włosy. Wapń, tak jak wiecie, to składnik kości i zębów, ale oprócz tego bierze udział w procesie krzepnięcia krwi i potrzebny jest do funkcjonowania komórek nerwowych i mięśniowych.
Magnez to pierwiastek niezbędny do działania komórek nerwowych i mięśniowych. Uczestniczy też w uzyskiwaniu adenozynotrifosforanu ATP. Sód to pierwiastek, który bierze udział w przewodzeniu impulsów nerwowych, czyli znowu komórki nerwowe. Jest składnikiem płynów ustrojowych. Jeszcze chlor. On odpowiada za równowagę wodno-mineralną, czyli ogólnie gospodarka wodna i wchodzi w skład kwasu żołądkowego, kwasu solnego. Teraz mikroelementy, <clears throat> czyli ulubione przez CKE żelazo i jod. Żelazo niech Wam się kojarzy z krwinkami, gdyż buduje żelazo białka złożone, takie jak hemoglobina, mioglobina, które magazynują tlen. A jod jest składnikiem hormonów tarczycy i objawy niedoboru to niedorozwój umysłowy i powiększenie tarczycy. Dlatego jak czujecie, że coś jest z wami nie tak, to polecam odwiedzić tężnię. Ok, to by było na tyle. Do następnego, a następny film będzie o właściwościach wody.